Okazuje się, że nie tak trudno być świętymi. Znajdując się przed słońcem, opalamy się. Znajdując się przed Jezusem w Eucharystii, stajemy się świętymi. Dzień dobry, dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu na naszym kanale Wzrastamy Razem, gdzie studiujemy Biblię, czytamy sobie fragmentami po kolei kolejne Ewangelie. Natomiast dzisiaj spotykamy się z wydaniem Trwajcie w Miłości, czyli takim katolickim dwumiesięcznikiem ewangelizacyjnym, w którym mamy artykuł o naszym świętym Carlo Acutisie pod tytułem Radość, znaczy pod tytułem, taki tutaj słuchajcie, nasza myśl przewodnia, radość to wzrok skierowany na Boga. I tutaj dzisiaj z Karlem będziemy rozmawiali, rozważali Boże przebaczenie. Na początku będzie troszeczkę tak inaczej, ponieważ nie będziemy tak jak codziennie wprowadzać się w rozważanie tego Bożego przebaczenia, czyli fragment Pisma Świętego, a następnie pytania. Tylko dzisiaj przeczytamy sobie fragment, w którym gdzieś tam sami sobie zobrazujecie te sytuacje, które będziemy czytać dzisiaj w Piśmie Świętym, właśnie o zabłąkanej owcy, o synu marnotrawnym, o zgubionej drachmie. Tutaj będą takie sytuacje, w którym właśnie będzie też o nawracaniu grzeszników i to sobie dopełnimy tutaj krótkim artykułem z, z właśnie z tego em, dwumiesięcznika. No i tak gdzieś tam sami sobie w trakcie tego czytania, w trakcie rozważania może pojawią się nam też jakieś pytania do nas, może jakieś sytuacje się przywołają i po prostu będziemy jakoś tak wspólnie starali się zajrzeć w głąb tego serca i zrozumieć to, co jest tak naprawdę ważne dla nas tutaj w życiu, na czym się powinniśmy skupić. Może gdzieś tam nam jakieś do nas odpowiedzi przyjdą. A więc na początek będzie fragment Pisma Świętego i tu będzie właśnie Ewangelia według świętego Łukasza i cały czytamy rozdział piętnasty. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Boże przebaczenie. Zabłąkana owca. Przybliżyli się do niego wszyscy celnicy i grzesznicy, aby go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Któż z was, gdy ma sto owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia dziewięćdziesięciu dziewięciu na pustyni i nie idzie za zagubioną, aż ją znajdzie? A gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona i wraca do domu. Sprasza przyjaciół i sąsiadów i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Powiadam wam, tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Albo jeśli jakaś kobieta, mając dziesięć drachm, zgubi jedną drachmę, czyż nie zapala światła, nie wymiata domu i nie szuka starannie, aż ją znajdzie? A znalazłszy ją, sprasza przyjaciółki i sąsiadki i mówi: cieszcie się ze mną, bo znalazłam drachmę, którą zgubiłam. Tak samo powiadam wam, radość nastaje wśród aniołów bożych z powodu jednego grzesznika, który się nawraca. Powiedział też, pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu i względem ciebie, już nie jestem godzien nazywać cię, nazywać się twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z twoich najemników. Zebrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie.
Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu. Ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z, na- z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Myślę, że tą, tą przypowieść w ogóle na pewno czytaliście, słyszeliście e, kilka, jak nie kilkadziesiąt i kilkaset razy w swoim życiu. E, I za każdym razem gdzieś tam wydaje nam się, że już my wszystko wiemy o tym, o tej przypowieści, ale za każdym razem, jak będziecie to czytać, rozważać e, i słuchać, to zawsze przyjdzie do nas i w jakimś momencie inne zdanie, inne słowo. Z tego względu też, że w jakimś momencie innym naszego życia Pan Bóg chce nam coś innego przekazać, albo też my jesteśmy na innym poziomie naszej duchowości, więcej może rozumiemy z tego, co tam jest w tej Ewangelii i dlatego też jest inaczej. Ja na przykład jak dzisiaj to czytałam, to mnie bardzo zatrzymało słowo, że wzruszył się głęboko. Czyli mężczyzna, który się wzruszył głęboko. To wiecie, u nas też tak dziwnie, no mężczyzna nie płacze, mężczyzna musi być silny, musi być twardy i tak dalej. Słuchajcie, jak ten ojciec musiał kochać swoje dziecko, że mm, ewangelista napisał to, że wzruszył się głęboko. Czyli wiecie, on mógł, mógł płakać jak dziecko, e, że ten syn, e, że ten syn powrócił. Teraz, gdybyśmy się postawili też w sytuacji siebie jako rodzica, matki, ojca, jak bardzo ważne są dla nas nasze dzieci. Każde z tych dzieci. Nieważne, czy jest dziecko, które jest zawsze przy nas i zawsze było posłuszne, pokorne i tak takie grzeczne, to, aczkolwiek dziwne to jest nazewnictwo, A takie nawet dziecko, które ciągle nie słuchało, zawsze robiło po swojemu, wychodziło z domu, wracało późnymi nocami, matka nie mogła spać, tata szalał i oni są tak samo przez tych rodziców kochani, bo to są ich dzieci i tak samo właśnie kocha nas Pan Bóg i po prostu cieszy się zarówno z tych, którzy są, zawsze trwają przy nich, jak i przy, z tych, którzy mm, odchodzą od tej wiary, gdzieś się gubią, ale przychodzą. I teraz też pomyślcie o tym, że gdybyście mieli taką też sytuację, że wasze dziecko by gdzieś zaginęło, a tych sytuacji jest w ogóle w naszym świecie mnóstwo i się nagle odnajduje, jak my byśmy się cieszyli. No ale tutaj z drugiej strony właśnie tak patrząc jako taka osoba właśnie, czy rodzeństwo, czy my po prostu patrzący z boku, no kurczę, niesprawiedliwe, no niesprawiedliwe, ponieważ ja tu jestem zawsze i my mamy czasami takie poczucie niesprawiedliwości. Tylko właśnie pamiętajmy o tym, że Bóg jest sprawiedliwy i miłosierny, ale to miłosierdzie zawsze wygrywa. E, jeśli Wam się coś tam gdzieś tam pojawiło, jakieś pytanie, e, jakaś sytuacja, jakaś osoba, która Wam przyszła na myśl, w tej, albo Wy sami siebie postawiliście nagle w tej sytuacji, w której kiedyś byliście niesprawiedliwie ocenieni według Was przez Waszych rodziców, a teraz gdzieś tam zaraz zaczynacie rozumieć, bo sami jesteście rodzicami i teraz się klapki na o-, z oczu ściągają i sobie myślimy, o kurczę, ja w takim samym momencie, no nie wiem, no się obraziłem, napyskowałem tym rodzicom, a teraz sam widzę, w jaki sposób to się wszystko odbywało. I teraz też możemy też inaczej patrzeć na nasze życie, a gdybyśmy to patrzyli właśnie z perspektywy Pana Boga, z góry, też by było to zupełnie e, inne. No i teraz jeśli chodzi o też o to Boże przebaczenie, o ten grzech, tu jeszcze chcielibyśmy zahaczyć właśnie o e, już konkretnie e, o Carla Acutisa, który, który jest już świętym i do którego możemy się modlić, możemy prosić go o wsparcie, e, możemy za jego wstawiennictwem modlić się o e, uzdrowienie, więc e, tutaj będzie też dla nas może słowo potrzebne na dzisiaj, więc do tego Was zapraszam. Uwaga. Kochani czytelnicy, jedyną rzeczą, której naprawdę musimy się bać, jest grzech, napisał święty Carlo Acutis. I dziwił się, że ludzie tak bardzo troszczą się o piękno swojego ciała, a nie dbają o piękno swojej duszy.
Stwierdził, im częściej przyjmujemy Eucharystię, tym bardziej stajemy się podobni do Jezusa i już na tej ziemi mamy przedsmak raju. Znajdując się przed słońcem, opalamy się, a znajdując się przed Jezusem w Eucharystii, stajemy się świętymi. Największym skarbem ludzkości, naszej ojczyzny i każdego człowieka jest rzeczywista obecność Jezusa Chrystusa w sakramentach, a w szczególności w Eucharystii i w sakramencie pokuty. Źródłem wszystkich dramatów i nieszczęść w życiu człowieka, rodzin, ojczyzny jest trwanie w grzechu oraz takie życie, jakby Boga nie było i lekceważenie prawdy o nieskończonym Bożym miłosierdziu. Pan Jezus zaprasza wszystkich do siebie i mówi: im większa nędza, tym większe ma prawo do miłosierdzia mojego. Jezus Chrystus pełni ostry dyżur w konfesjonale, aby przebaczać wszystkie grzechy, a w sakramencie Eucharystii daje nam udział w swoim boskim życiu i miłości. Tylko wówczas, gdy radykalnie zerwiemy z grzechem i całym sercem przyjmiemy dar Bożego miłosierdzia, Jezus Chrystus będzie nas duchowo przemieniał, czynił nas świętymi i dokonywał moralnej odnowy naszej ojczyzny. Gdy będziemy mieli czyste serce i czyste ręce, nie zwycięży nas nikt, bo sam Bóg będzie naszą mocą, mówił święty Jan Paweł drugi. I to jest taki, taki fragment, który jest takim troszeczkę streszczeniem tego, ponieważ tu w dalszej części jest y, oczywiście szerzej opisane to y, o, o życiu, o tym, kim był, czym się jakby zajmował. I wiecie, co jest ciekawe? Słuchajcie, nie? Gdzie to było napisane o tych jego zdolnościach? Tu nie, z tej strony. O! Nie wiem, czy wiedzieliście, ja nie wiedziałam, że Carlo był dzieckiem wybitnie uzdolnionym i swoje pierwsze słowa zaczął wypowiadać, gdy miał trzy miesiące, a w wieku pięciu miesięcy zaczął mówić. I też, no wiadomo, skoro też w wieku piętnastu lat miał takie jakby bogate życie duchowe, to też mm, świadczy o tym, że on bardzo szybko duchowo dojrzewał, w związku z czym on też w wieku siedmiu lat już przyjął pierwszą, przystąpił do pierwszej komunii i od tego czasu codziennie uczestniczył we mszy świętej. Uważał, że msza święta, jeśli ktoś wie, że w, podczas mszy świętej, w najświętszym tym sakramencie jest taki żywy Pan Jezus, jeśli ktoś sobie to uświadamia, to on mówił, że nie ma możliwości, żeby ktoś nie chodził do kościoła codziennie i nie, nie, no jak może nie codziennie, to jak najczęściej, że nie uczestniczy w mszy świętej, skoro wie, że tam jest taki prawdziwy Jezus. Dlatego on zaczął jeździć po świecie i zbierać te wszystkie informacje na temat cudów eucharystycznych i stworzył z nich wielką prezentację, która jest też dostępna w wielu krajach. On był też geniuszem informatycznym, więc dużo rzeczy potrafił zrobić i tam właśnie e, te rzeczy właśnie tworzył. Właśnie po to, żeby ludzie sobie uzmysłowili i uświadomili, że w tym, w tej Eucharystii jest naprawdę żywy Jezus. I tu słuchajcie, ja nie wiem, czy tu będzie, chyba będzie, e, jak tutaj jest właśnie pokazany jeden z cudów eucharystycznych, gdzie na Eucharystii pojawiła się twarz Jezusa. Może tutaj to będzie widać, nie wiem, czy będzie to widać. O, nie widać, nie? Widzicie? Na Eucharystii jest twarz Jezusa. Więc on jakby chciał, on jakby jak najczęściej mm, uczestniczył w tej mszy świętej, bo jakby on sobie zdawał z tego sprawę, że tam jest żywy Jezus. I teraz pomyślmy o nas. Kiedy my też wiemy, że w Najświętszym Sakramencie jest Jezus, to pytanie, czemu my z tego codziennie nie korzystamy? On też tutaj mówi, że em, w czasach, kiedy Jezus chodził po ziemi, ludzie mieli mniejszy dostęp właśnie do Niego, do Jego nauk, do samej Jego obecności, z tego względu, no, że On był osobą fizyczną, więc gdzie tam się przemieścił, tam był wśród ludzi. A my mamy ten luksus, że żeby być z Jezusem, wystarczy pójść do kościoła i uczestniczyć w mszy świętej. Dlatego dla niego było to zaskoczeniem, że ludzie tego nie robią. Bo skoro nie robią, to znaczy, że sobie nie zdają sprawy, że tam jest żywy Jezus. Dlatego tym bardziej to go tak motywowało do tego, żeby pokazywać ludziom, jak Jezus w tym Najświętszym Sakramencie się pokazuje. No i to jest w ogóle piękne. I tu jest dużo tych takich różnych, słuchajcie, jego jeszcze. Poczekajcie, co, o czym mogłabym jeszcze Wam opowiedzieć z tego, co tutaj przeczytałam. No, że najbardziej no, grzech. Eee, o, widzicie, to jest to. Karol był, Carlo, no tu jest napisane Karol, bo po polsku przetłumaczyli, Carlo Acutis był przekonany, że każdy, kto ma świadomość rzeczywistej obecności Jezusa w Eucharystii, powinien, powinien, jeżeli jest to możliwe, codziennie uczestniczyć we mszy świętej i zna- znajdować czas na adorację Jezusa w obecnego, w obecnego w Najświętszym Sakramencie. I on też y, mówił o tym, że na przykład lubił grać w gry komputerowe. No wiecie, tak jak każdy, każdy no, nastolatek gdzieś tam swoje mm, pasje miał. Głównie to sport i tam grał chyba w piłkę nożną. Natomiast no, lubił grać w gry komputerowe, ale słuchajcie, on sobie na to przeznaczał tylko jedną godzinę w tygodniu, ponieważ nie chciał sobie zmarnować tego czasu. Nie daj też Boże się uzależnić od gier komputerowych, a jest to bardzo też um, uzależniające, wiecie, tak samo jak gry, jak narkotyki, jak pornografia, jak alkohol.
Tak samo gry komputerowe potrafią uzależniać, więc on też nie chciał wchodzić na, na coś, co się nie będzie podobało Bogu. On starał się żyć tak i podejmować się takich aktywności, które będą się podobały Panu Bogu. Więc widzicie, na gry komputerowe jedna godzina w tygodniu, żeby nie zmarnować tego swojego czasu, a miał też ten czas na Eucharystię, na adorację, na modlitwę, na codzienne odmawianie różańca. I też kiedy na przykład on wyjeżdżał z rodzicami gdzieś za granicę na jakieś wakacje, to zawsze się pytał, czy tam będzie gdzieś możliwość uczestniczenia w mszy świętej. Tak to było dla niego, słuchajcie, ważne. Więc niech on będzie dla nas, nie tylko dla młodych, dla każdego takim wzorem też do naśladowania, człowiekiem, który był świętym już za życia. I, i mówi o tym, że świętość nie jest zarezerwowana do, dla, dla nielicznych. Jezus chce, żeby każdy był świętym, dlatego e, my przyjmujemy go do swojego serca podczas Komunii Świętej, żebyśmy my właśnie żyli w tej świętości. Więc to nie jest tylko tak, że Carlo Acutis został świętym. Każdy z nas może zostać świętym i do tego jak najbardziej warto dążyć. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. Jeśli byście chcieli jeszcze jakieś tam dodatkowe fragmenty albo coś konkretnego związane z tym świętym, to dajcie mi też znać. A dzisiaj Wam życzę spokojnego wieczoru, dobrej nocy i no, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w kolejnym naszym odcinku. Z Bogiem. Pa, pa.